W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy bracia, przyjmijcie każde słowo tej modlitwy z czcią i wdzięcznością jako sposób okazania naszego szacunku Bogu. Jeśli z jakiegoś powodu przeoczycie te święte słowa, możecie stracić te cenne błogosławieństwa, które Pan nam udzielił. Otwórzcie swoje serca i pozwólcie, aby Jego wieczna miłość przeniknęła w wasze dusze. Panie Boże Wszechmogący, pełen dobroci i nieskończonego miłosierdzia, staję przed Tobą z pokorą i wdzięcznością, uznając, że jesteś Stwórcą wszystkiego, co widzialne i niewidzialne, tym, który podtrzymuje moje życie swoją ogromną miłością. W Twoje ręce składam, Panie, nie tylko moje jestestwo, ale także każdy aspekt mojego życia, ufając w pełni, że Twoją doskonałą mądrością kierujesz każdym szczegółem, nawet tymi, których nie potrafię zrozumieć. Jesteś architektem mojego istnienia, tym, który pisze każdy rozdział mojej historii z, bos- z boskim celem i wieczną miłością. Wyryłeś w głębi mojego serca Twoje przykazania, te zasady pełne miłości i prawdy, które oświetlają moją drogę i prowadzą mnie do pełni, którą tylko Ty możesz ofiarować. Twoje przykazania nie są ciężarem, lecz kompasem, który orientuje mnie pośród zamętu świata. Są dowodem Twojej ojcowskiej troski, przypominając mi nieustannie, że życie według Twojej woli jest nie tylko powołaniem, ale także jedyną drogą do prawdziwego szczęścia. Chwalę Cię i wysławiam, Panie, ponieważ nigdy mnie nie opuściłeś, nawet w najciemniejszych chwilach mojego życia. Twoja obecność była stała, namacalna i wierna, pokazując mi, że nawet pośród najcięższych prób Ty nadal masz wszystko pod swoją doskonałą kontrolą. Twoja boska opatrzność kieruje każdym wydarzeniem i chociaż czasami nie rozumiem Twoich planów, wiem, że zawsze są pełne dobroci i mądrości. Każdy krok, który stawiam, jest naznaczony Twoją łaską i dlatego, bardziej niż kiedykolwiek, pragnę pozostać blisko Ciebie, szukać Cię ze szczerością i adorować Cię całym moim jestestwem. Dziękuję Ci, Panie, że stworzyłeś mnie na swój obraz i podobieństwo, z wiecznym celem, który przekracza ziemskie okoliczności. Wezwałeś mnie do życia w pełni, w radości i w komunii z Tobą. Poprzez Twoje doskonałe plany pokazujesz mi, że moje życie ma głęboki sens i że każda chwila jest zaprojektowana, aby przybliżyć mnie do Ciebie. Bez względu na to, jak małe są codzienne błogosławieństwa, wiem, że pochodzą z Twojej hojnej ręki. Czuję głęboką wdzięczność za osoby, które stawiasz na mojej drodze. Ich słowa, gesty i miłość są namacalnym odbiciem Twojej niewyczerpanej miłości i przypomnieniem, że zawsze się o mnie troszczysz. Przez nie uczysz mnie cenić to, co istotne, Miłość, zrozumienie i wzajemne wsparcie. Te osoby, Panie, są dowodem Twojej nieskończonej dobroci i za nie dziękuję Ci, ponieważ swoim życiem wzbogacają moje i inspirują mnie do bycia lepszym. Chcę również wyrazić Ci moją wdzięczność, Panie, za chwilę pocieszenia, które dałeś mi w trudnych czasach. W burzach życia Twoja ręka była moją ucieczką, Twój głos moim pocieszeniem, a Twoja obecność moją siłą. Kiedy wszystko wydaje się stracone, Ty przypominasz mi, że nigdy nie jestem sam, że Twoja miłość mnie podtrzymuje i że wszystko ma swój cel, chociaż często nie potrafię go od razu dostrzec. Dziękuję Ci, Panie, że pracujesz niestrudzenie w moim życiu, nawet gdy nie jestem tego świadomy. Każde doświadczenie, każda osoba i każdy szczegół są częścią Twojego boskiego planu, aby mnie kształtować i przemieniać zgodnie z Twoją wolą. Twoje dzieło nie ma granic ani przerw i wiem, że zawsze działasz, nawet w chwilach, gdy nie potrafię tego dostrzec. Zapraszam Was do podzielenia się imieniem kogoś wyjątkowego w komentarzach. Niezależnie od sytuacji, z jaką się mierzą, razem będziemy się za nich modlić. Z wiarą i nadzieją przedstawię każde imię Bogu, ufając, że Jego boska łaska zadziała w ich życiu. Dziękuję Ci, Panie, że jesteś Bogiem małych szczegółów, tym, który troszczy się nawet o najdrobniejsze sprawy mojego życia. Za świty, które zwiastują nowy dzień, za powietrze, którym oddycham, za chwilę spokoju i za wyzwania, które pomagają mi wzrastać. Dziękuję Ci. Każda chwila dobroci, której doświadczam, każdy uśmiech, każde miłe słowo są dowodem Twojej stałej miłości i Twojego pragnienia, abym żył w obfitości. W moim sercu jest również wdzięczność za lekcje, których uczysz mnie poprzez trudności. Chociaż czasami nie rozumiem celu prób, wiem, że Ty je dopuszczasz, aby wzmocnić moją wiarę, oczyścić moje serce i przybliżyć mnie do Ciebie. Dajesz mi pewność, że nic w tym życiu nie jest przypadkowe, ale że wszystko, nawet ból, jest pod miłosną kontrolą Twojej potężnej ręki. Za to wszystko, Panie, chwalę Cię i błogosławię. Chcę poświęcić moje życie, aby Cię czcić, służyć Ci i odzwierciedlać Twoją miłość w każdym działaniu. Ty jesteś centrum mojego istnienia, źródłem wszelkiego błogosławieństwa i moją jedyną ucieczką w tym zmiennym świecie. Dziękuję Ci, Panie, za bycie moim przewodnikiem, moją siłą i moją wieczną nadzieją. Amen. Panie, w tej chwili modlitwy zbliżam się do Ciebie z pokorą i oddaniem, świadomy mojej małości i mojej stałej potrzeby Twojej obecności w moim życiu. Proszę Cię, umiłowany Panie, całym sercem o bezcenny dar zdrowia, zarówno dla mnie, jak i dla każdej z osób, które kocham. Uznaję, że zdrowie jest cennym darem, który tylko Ty możesz udzielić i dlatego oddaję nasze życie w Twoje ręce, wiedząc, że Ty jesteś obrońcą naszych ciał, umysłów i duchów.
Ojcze Niebieski, Ty, który jesteś mądry i dobry, wiesz, że życie jest pełne prób i wyzwań, które czasami wydają się przekraczać nasze siły. Jednak ufam, że Ty, w swoim nieskończonym miłosierdziu, zawsze dajesz nam siłę potrzebną do stawienia czoła tym trudnym chwilom. Jesteś naszą skałą, naszą bezpieczną przystanią pośród burz życia i dlatego znajduję pocieszenie w Twojej miłości. Ufam w pełni, że będziesz kierował moim życiem, moimi krokami i moimi decyzjami zgodnie z Twoim doskonałym planem, tym planem, który zawsze szuka naszego dobra i wiecznego zbawienia, nawet jeśli często nie rozumiemy go w danym momencie. Błagam Cię, Panie, daj mi serce uległe i umysł jasny, abym zawsze rozeznawał Twoją wolę w moim życiu. Pomóż mi słuchać Twojego głosu, dostrzegać Twoje znaki i podążać drogą, którą dla mnie wytyczyłeś. Niech każda decyzja, którą podejmuję, każde słowo, które wypowiadam i każde działanie, które wykonuję, będą zgodne z tym, co jest prawdziwe, sprawiedliwe, szlachetne i miłe Twoim oczom. Niech nigdy nie oddalę się od Twoich dróg, Panie, i niech Twoja mądrość będzie moim stałym przewodnikiem w każdej sytuacji, z którą się zmierzę. Gdy pojawiają się trudności i problemy, gdy troski próbują odebrać mi pokój i nadzieję, pomóż mi pamiętać, że zawsze działasz na moją korzyść. Daj mi oczy, abym rozpoznał Twoje potężne dzieło w moim życiu, nawet gdy okoliczności wydają się mylące lub niekorzystne. Pomóż mi ufać, że chociaż trudności mogą zaciemniać mój wzrok, Ty nigdy nie przestajesz pracować dla mojego dobra i że wszystkie rzeczy, nawet te najtrudniejsze, przyczyniają się do wypełnienia Twojego doskonałego celu. Panie, proszę Cię, udziel mi mądrości potrzebnej do podejmowania trafnych decyzji, decyzji, które nie tylko przyniosą pokój i harmonię mojemu wnętrzu, ale także przyczynią się do dobra i szczęścia osób wokół mnie. Niech moje działania będą odbiciem Twojej miłości i niech przez nie inni mogą zobaczyć Ciebie i zostać zainspirowani do szukania Cię. Pomóż mi być narzędziem Twojego pokoju pośród świata pełnego konfliktów i trudności. Niech moje słowa będą balsamem dla tych, którzy są zranieni, a moje czyny wyrazem Twojej dobroci. Dziękuję Ci, umiłowany Panie, za ogromny i wspaniały dar życia. Każdy dzień, w którym się budzę, jest nową okazją do doświadczenia Twojej miłości, Twojego miłosierdzia i Twojej łaski. To niezasłużony przywilej móc chodzić, oddychać i cieszyć się błogosławieństwami, które nieustannie na mnie zsyłasz. Wszystko, co otrzymałem do tej chwili, pochodzi z Twojej nieskończonej hojności i za to dziękuję Ci całym sercem.
Od pierwszego dnia mojego istnienia byłeś ze mną, prowadząc mnie, chroniąc i zaopatrując w to, co niezbędne do życia. Ufam, że nadal będziesz zsyłał swoje błogosławieństwa na mnie, na moją rodzinę i na wszystkie osoby, które kocham. Panie, w tych chwilach, gdy lęk zdaje się opanowywać moje serce, gdy cienie strachu, niepewności i rozpaczy próbują mnie otoczyć, błagam Cię, bądź moją ucieczką. W Tobie znajduję pocieszenie, pokój i bezpieczeństwo. Jesteś moją tarczą ochronną, moją niewzruszoną twierdzą i moim wsparciem pośród trudności. Wiem, że nigdy mnie nie opuszczasz i że zawsze odpowiadasz na moje potrzeby szybko i z miłością. Nawet gdy nie rozumiem Twoich dróg, ufam, że Twoja wola jest dobra, miła i doskonała. Ześlij mi Ducha Świętego, o Panie, aby oświecił moją drogę, gdy zamęt i wątpliwości próbują zawładnąć moim umysłem. W tych chwilach niepewności prowadź moje kroki swoim boskim światłem i napełnij moje serce ufnością i odwagą, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu. Niech Twój Duch da mi siłę do przezwyciężenia moich lęków i pozwoli mi kroczyć z pewnością, że nigdy nie jestem sam, ponieważ Ty jesteś ze mną. Żyjemy w czasie miłosierdzia, Panie. Czasie, w którym wzywasz nas do porzucenia pychy i stania się ludem pokornym i szczerym. Strzeżesz nas jako wierną resztę, lud wybrany do głoszenia Twoich cudów i postępu w rozszerzaniu Twojego królestwa. Czynisz nas uczestnikami Twojej misji i wzywasz nas do bycia kapłańskim rodem, idącym śladami Twojego pierworodnego Syna. Raduję się ogromnie, wiedząc, że jesteś pośród nas, ogłaszając zbawienie nawet w miejscach, gdzie wcześniej panowała rozpacz. O Boże, Ty jesteś moim Bogiem. Moja dusza pragnie być w Twojej obecności jak sucha ziemia łaknąca wody. W sanktuarium mojego serca kontempluję Twoją moc i Twoją chwałę, ponieważ Twoja łaska jest cenniejsza niż samo życie. Dlatego będę Cię błogosławił każdego dnia mojego życia, wznosząc ręce na znak chwały i adoracji. Moja dusza jest złączona z Tobą nierozerwalnie, a w cieniu Twoich skrzydeł znajduję schronienie, śpiewając z radością, ponieważ Ty podtrzymujesz mnie swoją potężną prawicą. Śpiewajmy Panu pieśń nową, wywyższajmy Jego imię z radością i chwalmy Jego dobroć tańcami i pieśniami pełnymi wesela. Pan kocha swój lud i ozdabia pokornych zwycięstwem. Wierni świętują Jego chwałę, głosząc cuda Jego boskiej sprawiedliwości. To nieopisany zaszczyt móc uczestniczyć w Jego dziele i żyć jako świadectwo Jego przemieniającej miłości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.